Na program zaprasza Gumi Express.
Tradycyjne zasady, nowoczesna oferta.
Na program zaprasza autoserwis Robert Wierżajtys.
Dariusz Woźniak, witam Państwa. W dzisiejszym programie porozmawiamy sobie, jak wydostać się z opresji. Tak jak Państwo widzą, śnieg pada, drogi zasypane i czasami zdarzy nam się wjechać w taki śnieg, że jest problem z wyjazdem. Dlatego dzisiaj, jak poradzić sobie z wyjazdem z zaśnieżonej drogi, czy też zaspy. Zapraszam. Zanim przytoczę przykłady, jak wydostać się z opresji w postaci zakopanego samochodu, przypomnę, że wyposażenie zimowe samochodu naszego powinno się składać chociaż z saperki składanej, która mało miejsca zajmuje. Dobrze, jak mieści się prawdziwa łopata do śniegu. Woreczek z piaskiem, nie musi to być wielki worek, wystarczy naprawdę parę kilo, a zdecydowanie ułatwi nam to wyjście z opresji. Dla uściślenia tego piasek suchy, piasek wilgotny w bagażniku podczas mrozów oczywiście nam zamarznie. Będzie to jedna wielka bryła, do czego nam się to nie przyda. Dlatego ten piasek powinien być suchy, jeżeli go mamy i wozimy. Oczywiście najlepiej nie dopuścić do sytuacji, kiedy utkniemy w zaspie w większym śniegu. No tego czysty, zdrowy rozsądek, prawda? Ale nie zawsze widać tą drogę, nie zawsze wiemy, co kryje się pod warstwą śniegu. Dlatego też, gdy już nas to spotka, no najprostsze rzeczy. Za pomocą osób trzecich, czyli pasażerowie, czy też osoby będące obok, przechodzące. Prosimy o pomoc, o wypchanie po prostu fizyczne naszego samochodu. Jeżeli chodzi o samo pchanie, jeżeli korzystamy z osób trzecich, z pomocy osób trzecich, instruujemy takie osoby, aby swoje dłonie przyłożyły do karoserii w miejscach, gdzie ta karoseria jest zagięta, na łączeniu szyby z blachą. Unikamy sytuacji, gdzie pchający naciska na płaskie powierzchnie daleko od rantów. Z tego tytułu, że wbrew pozorom to jest metal, prawda, ale bardzo łatwo może dojść do wgniecenia, dość paskudnie wyglądającego. Zwyczajnie może nam po prostu ta blacha wejść do środka. Dlatego przy końcach są zazwyczaj pozaginane te blachy, dużo twardsze niż sama powierzchnia oddalona od rantu. Bardzo ważna rzecz przy wydostaniu się z takiej opresji jest to, abyśmy mieli koła wyprostowane. Wyprostowane z tego tytułu, że jeżeli skręcimy kołami w prawo bądź w lewo, Jedno z tych kół zazwyczaj traci przyczepność, a drugie się w ogóle nie kręci. To jest wszystko za sprawą mechanizmu różnicowego, który jest zbudowany na naszą skrzynię biegów. Dlatego też jedno koło tylko będzie napędzane. Najważniejsza rzecz z tego wszystkiego, koła prosto i unikać, jak najbardziej unikać buksowania kół. Dlaczego? Koło buksujące może się wydawać, że wyrywa ten śnieg, prawda? Wyrzuca w powietrze, ale tak naprawdę tak rozgrzewa też powierzchnię pod oponą. Śnieg się topi, powstaje oczywiście woda i to na pewno nam nie pomoże. To jest jeszcze bardziej śliska powierzchnia, dlatego też buksowanie kół absolutnie nie pomaga. Właściwe manewrowanie sprzęgłem to jest właśnie klucz do sukcesu, do tego, abyśmy mogli się wydostać z takich opresji. Przy wypychaniu naszego pojazdu pomóc nam może również metoda bujania samochodem przez nas. Właśnie tutaj znowu właściwe manewrowanie sprzęgłem. Jest to sytuacja, w której samochód stoi w tych swoich, powiedzmy, zagłębieniach w terenie. Osoby nie mogą nas wypchnąć, bo mają za mało siły. My możemy pomóc właśnie odpowiednio puszczając sprzęgło i wciskając je z powrotem. Czyli taki sposób na kołyskę, różnie to ludzie nazywają, na kołyskę pobujać samochodem, puszczając, wciskając sprzęgło. I w pewnym momencie, kiedy już samochód jest na grzbiecie tego wzniesienia właśnie, to pozwoli nam wyjechać z tych kolejn, z tego zagłębienia terenowego. No ale wszystko dobrze, kiedy mamy pomoc tych osób trzecich. Są sytuacje, gdzie no, jesteśmy sami, prawda? Szczęście, jak będziemy mieli łopatę. Szanowni Państwo, jeżeli samochód nie zawsze chce przejechać, dlatego że jest dużo śniegu, czasami tego śniegu po prostu nabierze pod spodem i automatycznie auto nam zawisa na warstwie śniegu, koła są odciążone, traci przyczepność i z tego tytułu czasami po prostu nie możemy pojechać. Sam doświadczyłem w swoim życiu takiej sytuacji. Proszę sobie wyobrazić, że nawet samochodem 4x4 taka sytuacja mi się przytrafiła. No, duży śnieg był, muszę powiedzieć, duży, duży śnieg był. Myślałem, że przejadę. Niestety auto nabrało, tak jak mówię, śniegu pod spód. Widać było, że się unosi i jak się uniósł, tak stanął. Czyli koła zawisły, można powiedzieć, w powietrzu. Samochód spodem wisiał na poduszce śniegowej i tyle było jazdy. Szczęście w nieszczęściu, że miałem łopatę i taka łopata przyda się szczególnie właśnie w takich sytuacjach, między innymi, czyli trzeba ten śnieg po prostu wydobyć spod samochodu, uważając, bo pod spodem samochodu jest mnóstwo przewodów różnych, osłon plastikowych, żeby tego nie uszkodzić. Trzeba niestety na kolana i tego śniegu się pozbyć. Wtedy auto nam się opuści.
Opony zostaną dociążone przez masę samochodu i jest większa szansa z wyjazdu z takich opresji. Kolejną rzeczą, którą możemy użyć, aby pomóc sobie w wyjeździe z takich sytuacji, jest zwyczajna nasza wycieraczka, którą mamy pod nogami. Zazwyczaj gumowa, nie jest ze śniegu, czyli na pewno jest mniej śliska niż to, co mamy w tej chwili pod oponą. Taką wycieraczkę kładziemy dość mocno, można powiedzieć, wbijamy pod oponę i próbujemy ruszyć. Proszę Państwa, aby też próbować wyjechać, należy sobie też mniej więcej zaplanować, że co zrobimy w momencie, kiedy ruszymy, żeby za te pół metra znowu nie stanąć. Łopata, znowu się kłania łopata. Jeżeli jedziemy do przodu, nie wiemy co dalej, odśnieżyć sobie te kilka metrów albo do takiego miejsca, gdzie będziemy mieli pewność, że po schowaniu z powrotem tych wszystkich naszych rzeczy, których używaliśmy, będziemy mogli spokojnie ruszyć. I ostatni element, o którym chciałem Państwu powiedzieć, jest to oczywiście linka holownicza. Linka o odpowiedniej długości, odpowiedniej jakości i odpowiedniej elastyczności. Bardzo ważna zasada dla osób wyciągających samochody za pomocą linki holowniczej. Auta nie wyrywamy na siłę, nie rozpędzamy się, nie wyrywamy, gdyż w najlepszym wypadku może dojść tylko do zerwania jej. W najgorszym zerwana linka, gdy wraca do pojazdu, może go po prostu zwyczajnie uszkodzić. Możemy wyrwać ucho holownicze w naszym aucie, czy też w aucie, które nam pomaga wyjechać. Pojazd, który nam pomaga, powinien delikatnie napiąć tą linkę i dopiero wtedy ciągnąć. Gdyż te linki też mają swoją elastyczność, ale też ograniczoną. Dlatego delikatnie próbujemy wyciągnąć takie auto, nic na siłę. Ale podsumowując dzisiejszy odcinek, szanowni Państwo, żeby nas to nie spotkało, tak jak na wstępie mówiłem, zdrowy rozsądek, przewidywanie, co może się stać, gdy wjedziemy w dany śnieg, w daną drogę, to oczywiście może nas uratować, no ale nie zawsze. I musimy sobie radzić. A teraz niech Państwo sobie zobaczą, jak inni sobie radzą na zaśnieżonych drogach, czyli filmiki znalezione w sieci. Zapraszam.
This is why you don't do everything you see in commercials. <laughs> This dude is stuck, man. He's out here cursing the blue streak. Let's see if he gets it this time. This fancy new Jeep. And wait for it. Look at the old Jeep coming down. <laughs> Oh, he's gonna go backwards. Wait. All right, he got it this time. Come on. <laughs> This is definitely going on YouTube. I think he needs snow tires. In his fancy Jeep. Yo. Uh-oh. He gonna crazy. Fucking kidding me? Yes. Oh my God. <laughs> Oh, why am I laughing at someone else's pain? <laughs> Oh my God.
I w tej pięknej zimowej scenerii żegnam się z Państwem. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka już za tydzień. Do zobaczenia.